Dzień dobry, krótki filmik instruktażowy z mieszania barw i przenikalności światła przez tkanki. Za pomocą tego urządzenia wyposażonego w diody można zaobserwować mieszanie się barw. W tym celu możemy nacisnąć mocno, przyciskamy jedynkę i mamy światło czerwone. Czasami jest to problematyczne, jednak Państwo się nie powinniście tym przejmować. Trzeba po prostu mocniej docisnąć. W tym momencie widzimy, pali się czerwona dioda. Możemy teraz przycisnąć dwójkę. Następuje mieszanie barw. I w tej chwili mamy zapalone dwie diody. Możemy zapalić jeszcze trzecią diodę niebieską i uzyskujemy w ten sposób światło białe. I w tym momencie mamy światło białe. Jeżeli chcemy wyłączyć, naciskamy czwórkę. Jeżeli chcemy włączyć inne niż czerwone światło, możemy na przykład uruchomić światło zielone. Dociskamy mocno z całej siły, tak żeby zaskoczyło nam tam. O, jest, świeci się. Jeżeli chcemy dodać do tego światło niebieskie, naciskamy trójkę. Jeżeli i też dociskamy mocno, o, i jest. I w tej chwili mamy wymieszane światło zielone pod dwójką, niebieskie pod trójką, pod jedynką mamy czerwone. Powiedzmy, że chcemy wymieszać światło czerwone i niebieskie. No to teraz najłatwiej jest to zrobić czwórką. Naciskamy w tej chwili trójkę. Mamy światło niebieskie. Dociskamy mocno, żeby zaskoczyło. No, o, i już wystarczy. Teraz mogę nacisnąć przycisk numer jeden, pod którym e, czai się nam światło czerwone, czerwona dioda i możemy wymieszać te dwa światła i możemy je w ten sposób zmieszać, zobaczyć, jaka barwa nam wyjdzie, jaką barwę uzyskamy. Jeżeli chcemy teraz zamienić to czerwone światło na na przykład zielone z powrotem, możemy to zrobić na przykład znowu naciskając czwórkę, czyli wygasimy wszystkie diody i wybierając jedynkę na przykład i dwójkę, albo możemy jedynkę wyłączyć, włączyć coś innego, na przykład do tego niebieskiego światła, czyli teraz mamy dwójkę i trójkę uruchomioną. Jeżeli bym chciał wyłączyć niebieskie światło, mogę to tylko niebieskie światło, a zostawić zielone, to mogę przycisnąć, o proszę, dociskam i w tym momencie I jak dobrze to zrobię, to mam światło zielone. Mogę wyłączyć wszystkie te diody, jeżeli one są pouruchamiane, jeżeli nie wiemy, jak one są zmieszane, czwórką. Jeżeli chcę zbadać, jak przewodność światła e, przez różne tkanki e, zachodzi, to przykładam tutaj palec, jak Państwo widzicie na podświetlonym ekraniku. Jest tu teraz przyłożony mój kciuk. Naciskam w tej chwili diodę numer, e, diodę pierwszą, diodę czerwoną, kryjącą się pod numerem jeden. Dociskam, pali się i zobaczcie Państwo, światło przechodzi na wylot przez mój kciuk. Uruchomię światło, oświetlenie górne, oświetlenie w pomieszczeniu. Zobaczmy, jak to wygląda. Widać, że mój kciuk jest podświetlony. Teraz widać to znacznie słabiej, ale widać tą taką czerwoną poświatę tutaj naokoło. Tak? I jeżeli sobie przesunę palce, to będzie ta poświata przenikać przez moje palce na wylot. Mogę nawet zobaczyć moje kości. Jeżeli dobrze mam tą diodę silną, to nawet jestem w stanie takie prześwietlenie tutaj zrobić. Natomiast jeżeli chcę zobaczyć teraz światło, jaka jest przenikalność światła na przykład niebieskiego, to wyłączmy to urządzenie, włączmy diodę numer trzy, gdzie ukrywa się nam włącznik światła niebieskiego. Dociśnijmy z całej siły i zobaczmy, czy to światło przenika nam przez tkanki. Zobaczmy, bardzo, bardzo, bardzo słabo, jeśli w ogóle. Więc nie widzimy tego przenikania. Możemy teraz włączyć diodę zieloną. Wyłączę najpierw czwórką wszystko. Ustawiamy światło zielone za pomocą klawisza numer dwa. O, teraz się zapaliła na stałe i zobaczmy, że przenikalność tego światła też jest stosunkowo niska, ale widzimy, że tutaj o, już przenika trochę przez tą najbardziej taką mięsistą część, przez paznokieć już widać takie światło. Pamiętajmy, że tam troszkę czerwonego światła gdzieś się e, też e, w tym urządzeniu m, produkuje, ale generalnie można zauważyć, że najsilniej i tak bez porównania i bezkonkurencyjnie przenika przez tkanki światło czerwone. Jeśli chodzi o samo urządzenie i jego obsługę, mamy dwie części podstawowe. Jedną z nich jest urządzenie, którego możecie Państwo używać na zajęciach, czyli ten aparat wyposażony w diody. Natomiast tutaj mamy powerbank i kabel, który możecie Państwo naładować, jeżeli Państwu się rozładuje to urządzenie. Żeby je używać, no to oczywiście do tej większej, większego gniazda wsadzamy odpowiednie końcówki i tutaj do tej końcówki Tą mniejszą. Natomiast jeżeli Państwo chcecie naładować to urządzenie, to po prostu wystarczy odwrócić ten kabel, wstawić go. Aha, tutaj nie, nie będzie pasować, będzie pasować. Nie, nie będzie pasować ten kabel. Trzeba po prostu wyposażyć się w e, ładowarkę z odpowiednim gniazdem, ale to zwykła latarka, e, ta, mm, zwykła ładowarka do telefonu wystarczy tutaj.